Witam Was serdecznie, moi kochani, i zapraszam dzisiaj na filmik o ym, takie porady, ym, które bardzo mi pomogły, jeżeli chodzi o moją naukę języka francuskiego, więc e, mam nadzieję, że i Wam się przydadzą, a jak nie, to spędzicie miło e, czas. E, filmik um, nagrałam z tego powodu, że po prostu było bardzo dużo pytań i prosiłyście o to, więc pozdrawiam, dedykuję Wam, dziewczyny, ten filmik i jestem ciekawa Waszych reakcji po nim, więc piszcie, co o nim myślicie. W ten sposób, jeżeli będzie jakieś zainteresowanie, mogę nagrać coś w przyszłości o szkołach języka francuskiego, o książkach, z których korzystałam, a ich jest multum, i o różnych takich rzeczach, ale na razie zobaczmy, czy, czy to, co przygotuję, Wam się spodoba. Miłego oglądania. Motywacja. Jest ona niezwykle ważna przy nauce czegokolwiek. Im ona większa, tym, tym bardziej jesteście skłonni zrobić różne rzeczy w waszym życiu. I no tutaj pokażę Wam motywację, dlaczego chcę się nauczyć języka francuskiego. Używa go sto osiemdziesiąt milionów osób na świecie w trzydziestu czterech krajach. A znajdę lepszą pracę. Chcę czytać literaturę w języku francuskim. Moda, większość projektantów świata artystycznego, malarzy, to tutaj właśnie przyjeżdżają i oni tutaj właśnie muszą mówić po francusku, bo Francuzi mówią w zasadzie, no oni kochają swój język, tu się mówi po francusku i nie załatwicie większości rzeczy w języku angielskim. No na przykład uwielbiam piosenki francuskie. Francja jest jednym z największych inwestorów zagranicznych w Polsce, czyli jeżeli chcecie mieszkać w Polsce i po prostu pracować dla nich, to, to, jest to, to, to też jest to powód taki mocny, motywacyjny. Francja to kraj, w którym dobrze się żyje, chcę tu mieszkać. No i wiecie, to po prostu jest właśnie ta moja motywacja i jest w ogóle tysiąc różnych innych więcej powodów, ale dałam Wam taki przykład, że warto sobie napisać na karteczce, co Was motywuje i kiedy już Wam się nie chce, właśnie zajrzeć na taką kartkę i to Was tak wzmacnia, nawet sobie to postawić koło łóżka, koło na biurku, tam gdzie się uczycie i to będzie Was zawsze zachęcało, jak spojrzycie i będziecie mieli gorszy dzień.
Co? A, nie słyszałam. W każdym razie moja pierwsza rada to osłuchać się, słuchajcie muzyki e, w tym, w tym, w tym języku, której, którego się uczycie, czyli ja po francusku jak zwykle. Um, słuchać radio, słuchać muzykę, słuchać, um, po prostu włączyć sobie telewizję i też się osłuchać. To jest moja pierwsza rada. Kolejny pomysł, który jest według mnie naprawdę świetny, jest to zainstalowanie wszelkich w domu ustawień w języku, którego się uczycie. Czyli po, u mnie po francusku, jak zwykle. A w telefonie, jak widzicie, mam wszystko po francusku. W telewizorze po francusku. W zasadzie każde urządzenie, jakie dostaję, w komputerze, programy do grafiki, wszystko instaluję w języku francuskim. Dzięki temu znowu coraz więcej się oswajacie ze swoim językiem, czyli z tym językiem, którego się uczycie. To jest moja szafka pod telewizor. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda u mnie, czyli po prostu tutaj wsadziłam różne takie pudełeczka, które potrzebuję mieć w salonie, które najczęściej używam, czyli tutaj są świeczki i oleje esencjalne, bo wiecie, że po prostu ja uwielbiam oleje esencjalne i właśnie bardzo dużo ich używam. Więc po prostu takie pudełeczko i od razu jest podpisane. Tutaj są piloty w środku, więc też tam już nie będę Wam pokazywać, e, baterie i do nich ładowarki. No i e, dekoracja taka, taka po prostu, jeżeli chodzi o stół, jeżeli goście przychodzą, tam jest kilka takich drobiazgów. Więc to też jest pomysł, możecie tak zorganizować swoje biurko, um, czy piwnicę, po prostu te, takie rzeczy, które kilka osób używa i potrzebujecie i po prostu chcecie mieć ładnie zorganizowane. Czemu nie w języku, który, którego się uczycie? To właśnie pomoże Wam taka wizualizacja, szybciej zapamiętać pewne słowa. Oprócz tego no, szybciej i łatwiej znajdziecie różne przedmioty. Kolejnym pomysłem, który naprawdę u mnie się sprawdza i jest według mnie znakomity, jest robienie mapy myśli. I teraz pokażę Wam trochę śmieszną mapę myśli. Na czym to polega? Po prostu ustalacie sobie jeden na środku y, temat, wokół którego będą krążyły właśnie Wasze myśli. I powinno się to robić bardzo indywidualnie. No i ja tutaj tak dla, trochę dla żartu, dla Was dziewczyny, specjalnie z dedykacją, e, kochane moje, przygotowałam. Macie tutaj e, przystojnego, e, pięknego uwodziciela. E, no i co sobie o nim pomyślicie?
E, tutaj właśnie macie i po francusku, i po polsku, i minki, żeby Wam przypominały, jak szybko, po prostu później to dzięki temu szybciej się zapamiętuje. Wszystko musi być bardzo kolorowe. No i my wy sobie o nim pomyślicie, ten facet mnie kręci lub co za frajer. Ten przystojny, fantastyczny uwodziciel powie do Was: jesteś bardzo ładna, masz świetną figurę, jesteś sexy, jesteś kusząca. Więc też żebyście rozumiały, co on do Was mówi, no to już sobie wypisałam, co on mówi i już będę wiedziała, co to znaczy. No i tak, no tutaj na przykład on powie do Was bonjour i powie też, że czy mogę Ci postawić drinka, może też powiedzieć, czy mogę do Ciebie zadzwonić. Może być na tyle bezczelny, że od razu powie, czy mogę Cię pocałować. No i jak zwykle może też w sympatyczny sposób zagadać, e, czy, czy jesteś modelką. Faceci lubią takie zadania, pytania zadawać, e, żeby myślą, że na kobiety to działa. Znaczy pewnie na niektóre tak. No i na pewno miło nam się robi, jeżeli usłyszymy jakiś komplement. Ja też mogę się ucieszyć bardzo i po prostu skakać do góry lub też być niezadowolona. Jeżeli się cieszę, to będę do niego mówić tak, dziękuję, jesteś taki milutki, w ogóle sympatyczny. No i mogę do niego też powiedzieć, że jaki jest mój numer telefonu i że będę chciała, żeby do mnie zadzwonił. No ale mogę być niezadowolona, że on w ogóle przychodzi, mnie podrywa. No i mogę być grzeczna i powiedzieć dziękuję, czekam na kogoś. Albo mogę mu mówić, że to jest niemożliwe, że nie chcę z nim rozmawiać, lub też mogę w niesympatyczny sposób powiedzieć, czyli takim powiedzonkiem francuskim, e, popatrz na siebie, czy po prostu nie. No i właśnie takie mapy myśli na różne tematy, ja po prostu e, ich mi się robi więcej i więcej i mam ich naprawdę dosyć dużo. Właśnie to bardzo, bardzo e, przeciętnemu wzrokowcowi, a ja jestem wzrokowcem i dla mnie kolory i właśnie ja pamiętam, co kto miał miesiąc temu na sobie, więc tym bardziej takie mapki, tym bardziej na różne śmieszne, śmieszne tematy bardzo szybko wchodzą mi do głowy. Jak najwięcej grafiki, nawet śmieszne, widzicie, ja nie mam jakiegoś tutaj talentu, po prostu tak sobie rysuję i właśnie tak się najlepiej według mnie zapamiętuje, więc to też jest dla Was, mam nadzieję, jakaś tam rada. Kolejny pomysł, wydaje mi się, że dla większości osób znany, to po prostu jeżeli oglądacie film, zawsze włączyć e, napisy pod spodem. To pozwala Wam zobaczyć, jak dane słowo się wymawia, jak się je pisze i zwykle to właśnie łatwiej przeczytać coś niż coś usłyszeć.
Teraz sposób, od którego dzieli Was tylko kilka kliknięć myszką. A więc, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to na pewno po tym filmiku, jeżeli chcecie się uczyć języków, to, to, to należy to zrobić, bo już będzie Wam się pokazywało w subskrypcjach, czyli zasubskrybować osobę lub też jakiś kanał, który zajmuje się czymś, co Was interesuje. Czy to miało być wędkarstwo, makijaż, mm, ogród, gotowanie. Właśnie znaleźć taką osobę i e, oglądać ją, oglądać ją regularnie, zasubskrybować. Jeżeli już będziecie się czuli w pełni sił, albo nawet nie, e, jakieś proste słowa jej tam komentować, może ktoś Wam, no będziecie też patrzeć, co, co się dzieje w ogóle na jej kanale, dzięki temu, no oglądając taką osobę, to macie tak naprawdę za darmo tak jakby native speakera, no bo, znaczy tak jakby macie native speakera, który no nie odpowie Wam, ale zobaczycie, jak dana osoba używa różnych zwrotów w danych sytuacjach. No i myślę, że no to jest, to jest, to jest to, co ja robię bardzo często, czyli codziennie oglądam francuskiego YouTube'a. Nauka przez zabawę. No i powiem Wam, że ja uwielbiam rozwiązywać krzyżówki. No i tutaj po prostu, jak widzicie, jest wszystko, wszystko do ostatniego słówka, wszystko rozwiązane. Powiem Wam, że niektóre, tak jak zaczynałam, to były dla naprawdę, już tutaj nie mam tych krzyżówek, ale to były dla pięciu chyba latków, takie najprostsze krzyżówki. Teraz no później dla, wiadomo, dla ośmiolatków macie po, po różne tam kategorie. No i krzyżówki pomogą Wam w zdobyciu naprawdę bogatego słownictwa. Ja czasami dorosłych Francuzów się pytam o niektóre hasła i oni nie wiedzą. Także to jest kolejny pomysł, jeżeli macie możliwość pojechania, do, jesteście w tym kraju, którego języka się uczycie, właśnie kupić dużo krzyżówek i później w domu powoli je rozwiązywać. Na pewno dzięki temu niektóre słowa po prostu są się cały czas powtarzają i bardzo Wam się utrwali słownictwo, więc to uwielbiam, po prostu uwielbiam krzyżówki w danym języku. Forum lub strona internetowa w języku, którego się uczycie, tam powinniście naprawdę często zaglądać. Bardzo Wam to ułatwi różne zdjęcia, różne artykuły, nawet czy plotkarskie, czy hobbystyczne, to co Was interesuje. Naprawdę ja tam bardzo dużo spędzam czasu, czy właśnie można z kimś porozmawiać, czy po prostu coś poczytać. Tutaj napisałam właśnie przykład strony, którą ja bardzo lubię.
Jezyk na wymianę. Są takie miejsca, na przykład w Paryżu jest taka kawiarnia, w którym raz w tygodniu spotykają się ludzie, którzy właśnie chcą sobie porozmawiać w różnych językach. Jest tam i hiszpański, i francuski, włoski. Po prostu te, ci ludzie z danych krajów, którzy przyjdą, właśnie sobie przychodzą na kawę, na piwo i rozmawiają sobie między sobą, trenują właśnie język, na którym im zależy. Oprócz tego są też różne właśnie, wiem, że na Skype'ie czy też innych programach też są takie możliwości, albo po prostu możecie się z kimś umówić, są ogłoszenia. No więc też to jest jeden z pomysłów właśnie, jak możecie szybciej i łatwiej nauczyć się danego języka. Fiszki. Fiszki możecie albo kupić gotowe na przykład w Empiku. Ja kiedyś miałam do języka hiszpańskiego, włoskiego, tutaj nie mam, nie kupiłam fiszek. Albo możecie sobie je zrobić sami. No i tutaj pokażę Wam przykład takiego zrobienia samemu. A najlepiej wykorzystać blok techniczny. Ja tutaj, tylko żeby Wam dać przykład, przygotowałam takie karteczki, jak to powinno wyglądać, czy jak to może wyglądać. E, tutaj są karteczki takie normalne, ale najlepiej właśnie jak są te z bloku technicznego, bo one są wtedy takie twarde i nie prześwituje Wam i już się tam nie ma jakiejś dodatkowej pomocy. <laughs> W każdym razie, ups, zacznijmy od tego, że piszecie po jednej stronie słowo po polsku, po drugiej stronie piszecie odpowiednik w języku, którego się uczycie, no i na przykład zdanie z tym słowem, żeby właśnie lepiej Wam się pamiętało. No i tutaj przygotowałam dla Was dwa dni tygodnia. Tak to może wyglądać. Fiszki są bardzo fajne pod tym względem, że zawsze możecie je sobie wziąć, kilka słówek nowych w kieszeń, gdzieś tam stoicie na przystanku, czy czekacie na spotkanie, czy u dentysty, na wizytę. To właśnie zawsze można sobie je przejrzeć, one są takie zgrabne, małe, nie przeszkadzają, nie zabierają dużo miejsca. Systematyczność, czyli lepiej y, trzy razy w tygodniu po pół godziny czy po dwadzieścia minut niż raz w tygodniu dwie godziny. I to w ogóle no, naprawdę warto sobie wziąć do serca, bo dzięki temu rzeczywiście to nie jest nauka tak jak ja na początku na Sorbonie się uczyłam, niby najlepsza uczelnia, nie wiadomo co, zakuwałam, egzamin zdawałam, no i co z tego, jeżeli za dwa tygodnie po egzaminie czy tydzień po po prostu nie pamiętałam, mimo że wcześniej umiałam przyswoić kupę, kupę słówek, kupę różnych wiadomości. Więc systematyczność na luzie, powoli, i, ale kilka razy w tygodniu.